Witajcie kochane, dzisiejszy makijaż zaczynam od rozprowadzenia na całej twarzy podkładu z MACa. Dokładną listę produktów, które użyłam, macie na dole w opisie. Do rozprowadzenia podkładu używam gąbeczki Beauty Blender. Następnie nakładam korektor pod oczy. Jak widzicie, robię to palcami, bo nie jestem żadną profesjonalistką, jeśli chodzi o makijaż. Ogólnie mam tendencję do podkrążonych oczu, a ten produkt idealnie to maskuje, tak więc jeśli też macie ten problem, to bardzo polecam. Teraz najlepszy kosmetyk na świecie. Ziemia egipska firmy Bikor. Zaznaczam nią moje trzy strategiczne miejsca: skronie, kości policzkowe i troszkę przy szyi. Robię to po to, żeby ładnie wymodelować twarz i podkreślić kości policzkowe. Generalnie powiem Wam, że ten kosmetyk jest wart każdej ceny, bo starcza na trzy lata. Do brwi używam zestawu z Sephory. Najpierw palcem rozprowadzam wosk do brwi, a następnie nadaję im ładny kształt szczoteczką. Następnie używam środkowego cienia do pomalowania brwi. Robię to skośnym pędzelkiem, który również znajduje się w tym zestawie. Jak widzicie, nie zmieniam kształtu moich brwi. Przede wszystkim podkreślam ich dolną linię i wyraźnie zaznaczam ten ogonek na końcu, żeby brwi były estetyczne. No i tu widzicie, jaka jest różnica po pomalowaniu.
Na powiekę nakładam cień do powiek w bardzo naturalnym kolorze. Nakładam go na powiekę, żeby ją zmatowić aż po łuk brwiowy, żeby rozświetlić oko. Efekt, jak widzicie, jest bardzo naturalny i delikatny. Teraz najtrudniejsza moim zdaniem część makijażu, eyeliner. Kreskę zaczynam malować od połowy powieki, a następnie przeciągam eyeliner wzdłuż zewnętrznego kącika oka. Staram się, żeby ogonek mojej kreski był przedłużeniem linii wodnej oka. Jedna wyszła, teraz żeby tylko druga wyszła taka sama. Ogólnie eyeliner, którego używam, jest najlepszy ze wszystkich, jakie testowałam, a jednocześnie jest najtańszy. Kosztuje około siedem złotych w Rossmannie. Dobra, mamy to. Jeśli chodzi o rzęsy, to jak już na pewno zauważyłyście, mam przedłużone, więc nie muszę ich malować. Natomiast dzisiaj delikatnie podkreślę jeszcze dolne rzęsy. Czas na mój ukochany element makijażu, czyli usta. Najpierw obrysowuję je konturówką z Inglota, minimalnie wychodząc poza linię tej środkowej części ust, a następnie łączę ją z kącikami i w kącikach już nie wyjeżdżam poza swoją naturalną linię. Dzięki temu optycznie powiększyłam swoje usta, ale bez przerysowanego efektu. Kontur jest bardzo ważny, bo nada waszym ustom kształt i wyrazistość. Następnie nakładam cienką warstwę pomadki, która jest dla mnie totalnym zaskoczeniem, bo kupiłam ją w sklepie z bielizną. Pomadka jest matowa i idealnie łączy się z moim matowym błyszczykiem z Nyxa. Mam słabość do malowania ust, testowałam już mnóstwo produktów, ale żaden nie był tak trwały jak te pomadki z najnowszej kolekcji Nyxa. Wytrzymują prawie cały dzień bez żadnej poprawki. W połączeniu te dwa błyszczyki dają piękny kolor.
Czekamy chwilę, aż pomadka wyschnie. I tak prezentuje się efekt końcowy. Mam mnóstwo pomysłów na makijaże na różne okazje, więc jeśli chcecie więcej takich filmików jak ten, to piszcie w komentarzach i dawajcie kciuki w górę.